A tu nasz pieróg calzone, sporo rukoli, challenge na dwóch, czterdzieści pięć minut. A jak nie zjemy, to ile płacimy? sto czterdzieści dziewięć złotych, jak nie damy rady. No ale myślę, że damy radę. Siemano, jesteśmy w Gdańsku, tam gdzie zawsze, z nowym znajomym. W Słupsku go poznałem ja i Mechu, robił gość challenge na kebaba.
Siemanko.
Widzimy się teraz w lokalu, gdzie jest naprawdę dużo challenge'y. Już kolejny z rzędu mój challenge. Więc tak, mamy tutaj calzone na dwóch. Czas do zjedzenia jest czterdzieści pięć minut. Wychodzi na głowę około kilo sześćset, więc myślę, że na spokojnie będziemy mogli zjeść, nie będziemy musieli się śpieszyć. Więc co? To zaczynamy.
Zaczynamy. Smacznego. Czekaj, czekaj. Stoper.
Smacznego, no właśnie.
Czekaj, czekaj. Jak, jak piknie.
Tak, trzy. Aha, ty, aha, bo to jeszcze taki sprzęt, technology.
Trzy, dwa, jeden, start.
E, z zapasem, no. Chcesz, żeby nie było, że potem pingwin co...
Wiesz co? Nie.
Nie, to może na pół będzie święty spokój.
Jak na pół, jak ja mam tutaj taką ten, kop, kopiec.
No i co, na pół nie... Serio? Weź przekrój to.
Myślisz, że tak łatwo będzie kroić? Dawaj normalnie krój se kawałek i dziabaj. Jemy to raz, dwa, trzy.
Nie, mamy czasu, a czasu czterdzieści pięć minut, przecież za chwilę nie będzie co jeść. Już podjada, no nie.
Ale sos pyszny jest, no.
Już podjada.
Wiesz co, ja taki fajny sobie zrobię mi w pacie.
Dobra.
Mm.
Mm.
O, gorąco jest jednak.
Mm.
Ale jest dobre, no. Dużo lepsze smaku niż zapiekanka, nie? Ale gorące jest, co? Trzeba odkrajać.
Mm.
Chyba że, że twoje jest trochę ten, częściej chłodniejsze. Bo zobacz.
Ja sobie na razie od brzegów jem. Na razie samo ciasto sobie jem.
Mm. Ale jest różnica w smaku w ogóle. Idzie, naprawdę się postarali z smakiem, wiesz?
Mm. Znaczy to tutaj na smak chyba nigdy nie narzekałem. Tutaj dopiero jakiś podkład pomidorowy dostałem do środka.
Ja jeszcze do pizzy nie jadłem w zasadzie, więc... O.
Lepsze sobie na koniec zostawię.
Mm.
Mm.
Ta wasza pizza też ile ważyła wtedy, tak?
Jeszcze raz?
Ta wasza pizza ważyliście wtedy, czy nie ważyliście, jak jedliście?
No już teraz nie pamiętam, ale no zjedliśmy ją na styk.
Ale nie pamiętam jaka waga, ale też pewnie ponad trójka, nie? Czy ponad czwórkę myślisz ważyła?
No. Mhm.
Nie. No bo tu jednak pizza, wiesz, te składniki trochę zapychają inaczej, nie? To nie jest takie, wiesz...
W tym momencie to ja same prawie brzegi zjadłem.
To nie jest tak jak kebab, nie? Kebaby masz dużo warzyw, trochę łatwiej jest, mi się wydaje, bo...
Nie, ten pieróg jest zdecydowanie, mi się wydaje, lżejszy niż pizza, nie ma szans.
No.
Dobra.
Nie chcę się... <clears throat> Nie chcę się bardzo, wiesz?
No. Yeah.
Ja mogę nawet więcej zjeść, bo mi to nie przeszkadza, bo to w sumie się najem mocniej.
<laughs> Mm. Teraz dopiero jem.
O, gorąco.
Leją się pomidory z środka, nie? No. Chyba trochę mam za daleko to wszystko, ale...
To wiesz na końcu, tak?
Hmm. Na zmianę smaku można teraz. Hmm.
Ale mam... Kawałki mi się rozpadają tak, że tragedia, nie? To trzeba widelcem później to jeść.
Ja tam rękami chyba.
Hmm. O. I ten soczysty kawałek.
No na pewno to porówno podzieliliśmy. <laughs> Czy tak szybko jesz?
Mm. No. Jak zaczynam jeść te środki, to już czuję, że składników jest sporo, nie?
No. Już nawalone. A jak się całe rozpada, wiesz? Musiał sam to człowiek jeść. Chyba zacznę zaraz.
Hmm. Hmm. W tym momencie czuję, że już te składniki weszły na żołądek. Raczej brzegi. Mm. Popatrzałbym na zegarek.
siedem minut.
No, no właśnie, tu masz. No.
Ja się nie będę spieszył też.
No. Bo akurat nie chciałem patrzeć na swój, bo znowu rękę będę musiał obrócić i cały ten kawałek mi poleci. No,
Się?
no się ciepło zrobiło, nie?
No.
No. Kurczę, nie wiem jak to teraz za to się wziąć. Więcej czasu na taktykę niż na jedzenie.
A dwa gryzy ci tam zostały.
Mm, trzy. Też nie masz dużo, mam bardziej skupione, nie? Ale podobnie mamy.
Mm.
Mm.
<clears throat> Na pewno nie zasusza. No.
No. Ale ogólnie szczerze, jakby ta calzone ważyło piątkę, to byśmy tutaj nie wyszli żywo, nie?
No, no. Byłoby ciężko.
Mega takich dużo soczystych składników, typu wiesz, widzę tu, że tu jest mięso jakieś takie mielone w sosie bolońskim. Mamy tutaj papryczki, pepperoni, mamy tutaj salami w środku, szynkę, sporo, sporo rukoli.
Pod tym względem to no, sporo kalorii, to na pewno. Mm. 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 O, rukola. Mm. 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 Nie wiem już. No chyba skończona.
No.
No, dziesięć i pół minuty.
Czekaj, prze, przegryzę, popiję i wyłączę stoper.
No, w sumie ja nie włączyłem.
Paulina, podałabyś nam po jednej?
O, chusteczki.
Czekaj, bo one są dwie, a tak jak weźmiemy, to dwie zacieplemy.
Aha. Dziękuję bardzo.
Dobra.
Mamy nawet asystentkę.
Ja wyłączam stoper. Stop. Czas jedenaście minut. Jak ci smakowało?
No ja dziesięć i pół. No, smakowało mi, tylko że ja to podzieliłem pół na pół, żeby sobie brzegi wszystkie zjadłem.
Bardzo dobre.
A później środek sobie zjadłem. Nie, spoko. No czuję, że mi to wchodzi na żołądek, bo trochę tego jest. Ale ja to zawsze odbieram pozytywnie tutaj te challenge w tym lokalu. Nie wiem jak kolega.
No i tyle.
Miejmy nadzieję, że będzie poprawa, no.
Może będzie poprawa, zobaczymy. E, tyle, no. Lokal mogę polecić jak najbardziej tutaj. Tak szczerze mówiąc, to jest chyba jedyny lokal. Teraz mi się odbija, sorry. To jest jedyny lokal tak w Polsce, który ma tak naprawdę dużą ilość tych challenge'y. Bo mi został jeszcze tylko taki jeden burger do zjedzenia. Ludzi jest dzisiaj sporo. No i co? Tobie też smakowała, bo dla mnie fajna.
Ogólnie ja, ja tam lubię i klasykę taką napolitańską i pizzę y, takie klasyczne. Tutaj bardziej w stylu napolitańskim to pizza była. Taki sos przynajmniej. Może niekoniecznie składniki, ale ciasto bardzo pyszne mi smakowało osobiście.
Jak na ten challenge uważam jest za dużo czasu w porównaniu do tej pizzy, co z mechem jedliśmy, no to mogłoby być odwrotnie, że tam czterdzieści pięć minut, a tutaj dwadzieścia, a jest zupełnie inaczej i to się tak jakby nie przekłada, bo ta pizza z dzisiaj jest lżejsza niż ta, znaczy ten pieróg calzone jest lżejszy niż ta pizza, którą jadłem z mechem, bo tam zjedliśmy na styk.
No.
Więc jak coś, to zapraszamy i widzimy się następnym razem.
Pozdro.
Pozdrawiam widzów, me-, y, nie mecha, tylko eksploratora.
Dobra, na razie.
Przyzwyczajenie.